Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii The Sims cztery. Słuchajcie, przeprowadziłam Majkę. E, tego Wam nie pokazywałam, ale tak wygląda domek. Słuchajcie, taki maciupci, który jej wybrałam. W ogóle samochody tutaj jeżdżą. What the fuck? Naprawdę? <laughs> Wygląda to dziwnie. E, to jest mm, region e, New Christ i tutaj są, słuchajcie, domki, które ja chyba dla jakiejś swojej rodzinki sobie tutaj, e, wiecie, ściągałam z galerii. I ten jakby jest domkiem startowym, później jest większy ten i chyba ten największy, tak mi się wydaje, albo odwrotnie i tak też będziemy tutaj z naszą Majką sobie e, się przeprowadzać po prostu. Także tak, zobaczcie tutaj <clears throat> króliczki! What? Dlaczego tu są króliczki? Cipciki! <laughs> Ale ekstra! Rozmawiaj o warzywach z królikiem. What the fuck. Dobra, tutaj pietruszkę mamy. Arbuza. No, nie chce króliczek z nami rozmawiać. Czekajcie, co tutaj w ogóle... Y... Majka miała jakieś nasiona? Tak, ja je chyba tutaj... Bazylia. Y, czekajcie, bo oczywiście pory roku znowu nam się pogmatwały, dlatego że ja sobie gram prywatną rodzinką. No ale dobra, mamy wiosna, lato, więc teoretycznie na wiosna, lato powinniśmy tutaj sobie coś posadzić. Yy, o, dzwonek mamy. Yy, arbuz, ale to są te... Aha, to są te duże, dobra. To wykopiemy tą roślinę z korzeniami. Tu mamy lato, jesień, ale to nie są moje jakby. Yy, a moment, do kiedy my tutaj... Znaczy, do kiedy? Aha, dotąd mamy tylko działkę. No widzicie, trochę lipa, ale mamy kury i mamy miejsce na krowy, słuchajcie. Ale to chyba nie szkodzi. Jezus, jak te kurczaczki sobie tutaj chodzą fajnie. No dobra, no pff, tyle nam dali, to tyle będziemy mieć tego ogródka, prawda? Ale myślę, że nawet moglibyśmy się tutaj mm, tego pozbyć. Nie wiem jak. Nie wiem, co to jest w ogóle, czy to jest... Nie no, da się to sprzedać, tylko to jest chyba z debugu, bo jest za zero złotych. Eee, okej. O tak, mogę się... Ej, ten płód też jest z debugu, co jest? Naprawdę?
Aha, to dlatego ona może tu przechodzić przez to. Bo tu jest taki, widzicie, podłamany trochę. No to, to trochę dziwne. No i teraz nie mogę tego tu połączyć jakby. No nie, to płot sobie zróbmy normalny, bo to jest y, troszkę bez sensu. Ja wiem, że to ładnie wygląda. Tak wiecie, tak realistycznie, no ale jak widać, nie można tego tutaj połączyć sobie. Więc weźmiemy sobie tutaj jakiś y, normalny płot, znaczy normalny, no taki, myślę, drewniany, o, może być nawet ten. Ten też jest przecież ładny. A teraz pytanko, jak to tu by... No właśnie, przejedziemy tu po kurczaku. Mm. No, widzicie, trochę lipa. Trochę lipa tutaj mi to. Dobra, niech ta Majka tutaj to ogarnie. Zaraz zrobimy tutaj... Tak, idź do domu z tym. Nie łaź mi tu. E, więc weźmiemy jeszcze raz. I sobie przeniesiemy te grządki na przykład tutaj. O. To też sobie usuniemy. Hmm. No właśnie, ten płocik, kurczę pieczone. Płocik, płocik. Hmm. Hmm. Pyk, pyk, pyk. No też jeszcze będzie za blisko. Ojej, taki ładny domek, taki ładny ogródek i widzicie, już myśla to musiała popsuć. Po swojemu tutaj sobie wymyśla kobieta i co? Eee, o! Tak ma być, słuchajcie. A tutaj jest taki inny płotek, a może by właśnie... Co? Ogrodzenie Ikea? <laughs> Nie X, dobra. E, o, można by było to, o, widzicie, podmienić. Jakoś. Tak, myślę, że tu się nie przejdzie. O, dotąd. O, bo tu jest taki murek. No ale dobra, coś tutaj się wymyśli. O, i na pewno będzie mogło być więcej tych grządek tutaj. One muszą być o tak.
Tu mi królik zaś biega i mi przeszkadza. Czy ja mogę cię, króliku, przenieść? Mogę cię przenieść, no to fajnie. Bardzo się cieszę z tego powodu. Aha, tu mam zaś kurczaka i kurę. Się mi stąd. Proszę się wszyscy przesunąć. No dobra, tu się już nie zmieści. Okej. Teraz znowu... Yy, nie, płot chciałam. Yy, płot. Tak. I myślę, że... Yy, tak i... Yy, I tak? Będzie, no troszkę dziwnie to wygląda. Tak bym chciała, no też się nie da z tego połączyć. Też jest z debugu, słuchajcie, to. Też to jest z debugu. O, ja cię pierdzielę. To zrobimy tak. I teraz te wszystkie kurczoki z powrotem. Pana królika też. To co to jest? Jabłko. Jabłko jest jesienią, ale dobra, sprzedajmy. A... Się zastanawiam, czy te wszystkie kurczaki to są moje kurczaki, bo ich jest tutaj no sporo. Nie wiem, czy to są moje. Tak szczerze wam powiem. No ale mamy tutaj koguta, mamy kurę i pisklaki, więc spoko, starczy. A tutaj coś w ogóle lata. Widzicie to? Co to jest? Ptaszki jakieś? A tak, to są to drzewo ptaszkowe. Dobra. <laughs> Spoko. No i myślę, że tak jest git w miarę. Dobra. Tak, mamy pauzę i teraz sobie sprawdzę, słuchajcie, co my tu mamy. Tutaj mamy dzwonek. Lato i wiosna i mamy cztery, więc możemy sobie cztery tu posadzić. Cztery dzwonki. Raz, dwa, trzy, cztery. Dalej mamy lilię. Lato, jesień. Patrzymy na razie lato, wiosna. O, tutaj awokado, które nie ma w ogóle żadnego... Czyli jest całoroczne? I na jednym tym jest. To damy je tutaj. Dobra. Tutaj mamy wiśnie. Lato. Rosnowoc. Gruszka. To by było, wiecie, yy, drzewo. Także o, cytryna.
Lato, jesień. Tutaj mamy jesień, wiosna, lato, wiosna, korzeń taro. Grzyby bym sprzedała, bo raczej nie będę ich hodować. Mamy paprykę, groszek zielony. I tutaj... Hmm, czy to będzie drzewo? Hmm. Owoc. Nie wiem, czy to będzie rosło na drzewie. Drzewo byśmy mogli sobie tutaj posadzić. Jak już tu wiecie, mamy dokąd tą działkę? Dotąd. Myślę, że drzewa owocowe mogły być, by być tutaj. Serio. Także myślę, że sobie je posadzimy tutaj, wiecie, te ogróżki. Co prawda jesień, zima, no ale mam nadzieję, że te dziady nam tutaj tego nie wydziubią. Tutaj ananas też jest drzewem, prawda? Więc sobie jakoś tak, o tutaj weźmiemy to. Jabłko. Yy, cytryna. Tu już chyba mamy koniec działki, więc cytrynę sobie damy tu. Wiśnia też rośnie na drzewie. Yy, co jeszcze rośnie na drzewie? Cebula nie. Mamy yy, krowokwiata jeszcze. Yy, banan, to będzie palma. Yy, rosno owoc jeszcze mamy. Nie pamiętam, czy on był na drzewie, ale dobra. Weźmiemy tutaj interakcję zasiej i musisz tu szybko przylecieć, bo ja nie wiem, czy nam nie wydziubią te dziady tego. No, to były nasze kury, bo one tutaj już pierdolca <laughs> dostają. Ale dobra, to tutaj to zasiej ładnie. O, dobra. O, i możesz podlać teren. Mam nadzieję, że nam nikt nic nie wyskubie tutaj. Okej, więc tak, skoro to były moje zwierzoki, to teraz je trzeba tutaj poprzynosić. Ale powiem wam szczerze, że za dużo ich trochę. Nie wiem, czy mi się tutaj będzie to opłacać, żeby on, ich tutaj było tak dużo, wiecie o co chodzi. No bo już się trochę robi tłum. Sztuczny tłum się trochę zrobił. <clears throat> Tutaj też widzę jakiś... Jezu! Skóra w kurze! <clears throat> Boże, ja mam znowu kaszel. No i co, pasuje wam tutaj już? <clears throat> Yy, rozrzuć karmę. <clears throat> Dobra. I jeszcze tutaj byś... Aha, zabrałam to awokado stąd. O, tu byś jeszcze mi zasiała to. No to na razie zostawimy. Tutaj mamy nasiona jeszcze bakłażana i takie rzeczy. <clears throat> Praca domowa na studia. A, właśnie, ona się przeprowadziła, słuchajcie, dlatego, że ona oblała te studia. <clears throat> Czekajcie, zaraz muszę się napić. Yy, przeprowadzi, bo została wywalona ze studiów. Yy, zawieszono mnie dlatego, że no nie dało rady nawet tych dwóch kursów yy, pociągnąć jakąś normalną ocenę. No i stwierdzam po prostu, że yy, ten dodatek, ten, ten uczelnia, coś tam, no jest po prostu głupi i niefajny. A, jeszcze tak, zajęliśmy się ogrodem, a nie pokazałam wam domku. <laughs> Więc tak wygląda domek, zobaczcie, jaki jest maciupci. Jest oczywiście budowany na tych wszystkich kodach i ten, jak tutaj próbowałam coś pozmieniać, no to oczywiście mi nie wychodziło. Ale taki maciupci na razie jej tutaj yy, może zostać. Yy, także tak. Yy, tylko moment, czy ty jesteś... Aha, ty jesteś młodą dorosłą, więc możesz sobie, yy, jakby nie patrzeć, znaleźć pracę. Także znajdziemy jej też pracę. Tutaj a, mamy tą aspirację, ambitna studentka, ale niestety ona nam tutaj yy, się nie uda. I teraz pytanie, czy fortuna, yy, czy miłość, pokrewna dusza? Yy. Co tutaj mamy? Pójdź na dwie ranki, materiał na żonę, osiągnij wiek dorosły, weź ślub z osobą będącą twoim najlepszym przyjacielem. Znawczyni miłości, a tutaj romantyczka. Yy... Pocałuj kogoś po raz pierwszy trzy razy? Natura, o zobaczcie, niezależna botaniczka. O, to by jej bardzo pasowało tutaj, słuchajcie, bo ona lubi to ogrodnictwo, więc... Yy, więc tak, zbierz dziesięć okazów. Tu nie wiem, czy mi się by udało nawet, no ale dobra, weźmy sobie może tą botaniczkę. Eee, ogarniemy tutaj, o, zasi coś trzy razy. No dobra, a będzie zaraz sianie, więc spoko. Raz, dwa, trzy. I tak, podlewanie później będzie. Spoko. O! Maja nie jest już zawieszona na uczelni. Nie, nie, nie. My sobie tutaj weźmiemy yy, karierę doktora i będziemy sobie tutaj doktorować. Będziemy lekarzem, będziemy chodzić z nią yy, do pracy. Dobra, rozrzuć karmę. A, a, a. Zbierz w kurniku snujące się kurczaki, zawołaj kurczaki. <laughs> Jak no to dziwnie chodzi przez to. Jezu, one umierają z głodu. Mm. No to one mi wszystkie poumierają.
Skoro tak. No nie fajnie, bo to jest wszystko, słuchajcie, budowane na tych debugach i to, no domek, co prawda w domku Sim funkcjonuje. O, mamusia przyszła w odwiedziny, ale yy, no zwierzęta, jak widać, tutaj cierpią i to mocno. Wszystkie poumierają mi tutaj. Także nie fajnie. Troszkę lipa. A jakbyśmy mogli te kurczaki sprzedać, te kury? Umieśćcie w wyposażeniu, może je umieścimy w tym wyposażeniu. Po co mają zwierzaki umierać, prawda? Nie, nie dopuśćmy do tego. To, yy, tu niech będą te kurczoki. Yy, nie ty. No i dupa. <laughs> O, tu jeszcze się kura znalazła. Dobra, to niech to tak będzie. Hmm. No kurczę, ładnie to wygląda, ale widzicie, jest totalnie nie... niedziałające, o. No nie da się nawet tego, widzicie, ustawić. Yy, to mi zabierz. To mi zabierz. O, ty możesz tak stać. O, a ty możesz tak stać. No i teraz to funkcjonuje. Mam nadzieję. Mm. Nawet by się można pokusić o to, żeby to tutaj zburzyć, skopiować, pociągnąć. O, widzicie? I tutaj to dać. I gdzieś tutaj, prawda? No, ale też by trzeba te grządki poprzesuwać. Da się? Da się. A może tu? O, i gdzieś tutaj. Chyba będzie git. A tutaj co jest? Króliczek. Dobra, przepraszam cię, króliczku. Mm. E, gdzieś tu byśmy jeszcze ten płot pociągli. Jezu, to drzewo jest ogromne.
No, ale właśnie przez to drzewo, słuchajcie. O. Ile tutaj miejsca mamy jeszcze? Bo po co takie duże drzewo, prawda? Yy, Okej. I tu byśmy jeszcze dali. <laughs> O, trochę tego płotu tutaj będzie. I tak gdzieś dotąd? Albo nie, dobra, czekajcie. Wrócimy się. Eee, I damy na przykład dotąd. O. No i spoko. No, to kiedyś było drzewo, no trudno. <laughs> Ale coś tam jest, dobra. Hmm. Okej, no i chyba git. To jest taka przerwa, luka, ale dobra. O, jak sobie tutaj fajnie usiadła na tych. Ja nie wiedziałam, że tu można usiąść. To jest domek dla króliczków. I sam sobie furtałkę otworzył. Dobra, Majka ma tutaj dwa tysiące sześćset punktów. Co możemy tutaj kupić za te punkty jeszcze? Eee, o, może oszczędna. <gasps> Płaci niższe rachunki. O, o, o. To spoko, to jej się przyda na początek. No, ma niby dwadzieścia tysięcy, no ale wiecie. Dobra, znajdźmy jej teraz szybko pracę. O, praca, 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 praca. Mm, agencja, nie. E, weź udział w wolontariacie. Znajdź pracę. Będzie lekarzem i będziemy z nią, słuchajcie, jeździć. Dawaj, laska, dawaj. <laughs> Mm, tak, tutaj mamy, mamy detektywa, mamy doktora, naukowca i jeszcze chyba jedna, jeden y, był do chodzenia razem. O, tu jest influencer. Kamerkę? Aby zacząć nagrywać recenzję, znajdź przedmioty codziennego użytku, takie jak szachownica lub sztaluga. Streamer gier. Graj w gry wideo dla zabawy i pieniędzy. Zostań streamerką gier wideo. Połączenie sprytu i zdolności komediowych uczyni cię gwiazdą wirtualnego show. A, speedrunnerka. Psik mi tam! Pucik! Patrzcie, ja się zastanawiałam, jak można być influencerem albo streamerem. No i już wiem. <laughs> Dobra, może dzieci y, Majki kiedyś w przyszłości jakieś tam będą, to, to tam. Na razie mówiliśmy o doktorze, więc się tym zajmiemy. Wylecz dwóch pacjentów.